Możecie mi nie uwierzyć, ale mam dowody na to, że jedna z najpopularniejszych aplikacji na świecie oferuje identyczną usługę drożej użytkownikom mniej atrakcyjnym niż tym ładnym. A najgorsze, że i tak wszyscy z niej korzystamy, chociaż oszukuje, dyskryminuje, niszczy poczucie wartości użytkowników i podważa wszelkie podstawy logiki. Ty, ale u mnie na 100% jest powyżej.
Ale zobacz ile kosztuje. On ma chyba... Wysłałem ci na Messengerze.
Ty, u mnie kosztuje 123. Ale musimy zacząć od początku. Istnieje w polskim prawie coś takiego jak konflikt interesów. Polega on na tym, że wykonując jakąś pracę powinieneś być lojalny wobec swojego klienta i działać na jego korzyść. Czyli na przykład jako lekarz nie przyjmować pieniędzy od firm farmaceutycznych, bo kiedy potem przepisywałbyś ich leki klientowi, to nie działałbyś obiektywnie dla jego dobra, tylko dla dobra swojego i firmy, która daje ci pieniądze. Ale przełóżmy to na świat aplikacji. Celem każdej firmy w internecie jest zdobycie i utrzymanie uwagi użytkownika. Im dłużej i im częściej będzie im się to udawać, tym więcej pieniędzy zarobią. Celem użytkownika jest najczęściej rozrywka, czyli szuka miejsca, w którym dostanie ją na najwyższym poziomie i im lepsza ona będzie, tym częściej będzie tam spędzał swój czas. W tym układzie nie ma konfliktu interesów, bo jedna strona chce czegoś, co druga strona oferuje. Jednak w przypadku tej konkretnej aplikacji sytuacja jest trochę inna. I jestem ciekawy, czy zgadniecie, o co mi chodzi po tym opisie. Jej celem, tak jak zawsze, jest zdobycie i utrzymanie uwagi klienta jak najdłużej. Jednak użytkownik przychodzi po to, żeby znaleźć coś i nigdy nie wracać na aplikację. Dam wam 5 sekund na zastanowienie. Chodzi o Tindera. Tak na logikę, każda osoba na świecie poszukująca partnera chciałaby znaleźć takiego, z którym po prostu mogłaby zostać na zawsze, no bo <laughs> czemu nie, jeżeli jest idealny. Ale Tinder nie może na to pozwolić, bo wtedy przestaniemy używać aplikacji. I w ten sposób powstaje nam konflikt interesów. Więc jak widzicie, już na podłożu prawnym mamy tutaj pewne wątpliwości, ale nie bójcie się, to dopiero początek. Zarobisz tak dużo, jak duży problem rozwiążesz. To zdanie powiedział ktoś kiedyś na pewno, bo sam bym na nie nie wpadł, ale <laughs> nie mam pojęcia kto i nie mogłem go znaleźć. Serio, przeszukałem wszystko, ale jak ktoś z was wie, to możecie napisać. Jednak mówię je dlatego, bo w kontekście Tindera trzeba przyznać tej aplikacji jedną rzecz. Rozwiązała chyba największy problem w historii. No bo prawie każdy na świecie chciałby znaleźć kogoś w życiu, a prawie nikt nie lubi tego uczucia, w którym ktoś mu się podoba, ale nie jest pewny, czy ty mu się podobasz. Więc to samo w sobie jest wystarczająco dobrym powodem, żeby prawie każdy dorosły człowiek na świecie miał Tindera. Tylko prawdziwe pytanie brzmi, jak spowodować, żeby ludzie po zainstalowaniu tej aplikacji nigdy nie przestali jej używać? I odpowiedź jest całkiem prosta. Dać poczuć użytkownikowi, że jest blisko celu, ale nigdy nie pozwolić mu go znaleźć. Ale jak to zrobić?
Tutaj Tinder ma sporo szczęścia, bo czynniki, które pomagają mu to osiągnąć, nie zależą do końca od niego. Chodzi mi o kulturę i dysproporcję. Ciężko powiedzieć od kiedy, ale prawdopodobnie od zawsze. To mężczyzna był odpowiedzialny za zrobienie pierwszego kroku w stronę kobiety. Tworzy to taką dynamikę, w której chłopy poszukują i starają się, a dziewczyny czekają i selekcjonują. I gramy w taką grę dobierania się w pary przez całe życie, aż znajdziemy taką osobę, która odpowiada nam i czujemy, że jest na naszym poziomie. I szczerze, takie zasady są całkiem sprawiedliwe. Ale są sprawiedliwe tylko wtedy, kiedy grupy obu płci są równe. A jak to wygląda na aplikacjach randkowych? Nikt nie poda dokładnych liczb, ale z szacunków wychodzi na to, że około 80% użytkowników stanowią mężczyźni, a tylko 20% to kobiety. I teraz pomyślcie, jaki to ma wpływ na to, jak ludzie będą się tam dobierać. Spójrzcie, 80 facetów walczy o 20 kobiet. W takim układzie mamy pewność, że 75% facetów z góry nie znajdzie nikogo nigdy, bo po prostu nie ma wystarczająco dziewczyn. Ale dziewczynom też to nie ułatwia, bo kiedy walczy o nią za duża ilość chłopaków, to czują się, jakby zawsze za rogiem czaił się ten jeszcze lepszy. I tak naprawdę ciężko zdecydować się na jednego, który będzie wystarczająco dobry. Dodając do tego wszystkiego paradoks wyboru, który został opisany w książce Barry'ego Schwartza o takiej samej nazwie, czyli The Paradox of Choice. W skrócie polega on na tym, że im większy wybór mamy, tym tak naprawdę mniej zadowoleni jesteśmy z wyboru, który podjęliśmy, bo myślimy zawsze, że a kurczę, a tam to mogło być lepsze, a mogłem to tam i nigdy nie jesteśmy pewni tak naprawdę, czy wybraliśmy odpowiednio. A kiedy mamy mały wybór, to decydujemy się na jedną opcję i częściej udaje nam się tak wewnętrznie potwierdzić sobie, że okej, podjęliśmy dobrą decyzję. I jak to wszystko połączymy, no to można się domyślić, że nie jest to zbyt łatwe, żeby w ogóle z samego tego faktu, tej dysproporcji i trudności w wyborze znaleźć odpowiednią osobę. Ale Tinder utrudnia nam to jeszcze bardziej i robi to już umyślnie. O co chodzi? Każdy, kto używał Tindera, na pewno zauważył, że w 95% przypadków pierwsza osoba, która nam się wyświetla, jak odpalimy aplikację, jest atrakcyjniejsza niż powiedzmy kilka następnych. Dowodzi to dwóm kwestiom. Pierwsza. Tinder bardzo dobrze wie, które profile użytkownicy oceniają jako atrakcyjne, a które nie. Druga. Manipuluje tym, w jaki sposób je wyświetla. No bo jest to dość logiczne, że chcą dać jakąś osobę, którą się zainteresujesz na początku, żeby potem kontynuować oglądanie dalej. Więc żeby zmaksymalizować czas użytkownika na aplikacji, w tym miejscu nie bierzcie tego jako fakt, to jest bardziej mój domysł, ale posłuchajcie, bo może też wam się to wydawać logiczne, że jeżeli Tinder chciałby utrzymać nas jak najdłużej w aplikacji, to wykorzystałby taki mechanizm, który jest już bardzo dobrze znany, na przykład z maszyn używanych w hazardzie, Czyli, że pociągasz za dźwignię i czasem wygrywasz, czasem nie. Polega to na tym, że żeby utrzymać uwagę i żeby gracz został jak najdłużej, to dajesz mu czasem małe wygrane, czasem przegrywasz, czasem dajesz mu większą wygraną, ale chodzi o to, żeby cały czas czuł, że coś może wygrać, ale nigdy nie dostał za dużej nagrody, żeby odszedł z nią od gry. Tak jak mówiłem, nie mam na to dowodu, ale mam pomysł, jak to sprawdzić. Więc jeżeli chcielibyście taki eksperyment, w którym zbadałbym to, jak dokładnie działa Tinder, to napiszcie w komentarzu, a może uda się to ogarnąć. Ale dobra, teraz to, na co wszyscy czekaliśmy. Skoro już wiemy, że szanse na znalezienie partnera w aplikacjach randkowych nie są po naszej stronie, to co powinniśmy z tym faktem zrobić? Proste. Odinstalować Tinder, zapłacić. A wtedy wszystkie nasze problemy znikną. Miłości podobno nie wolno wyceniać. Jednak jak się okazuje, tylko podobno, bo Tinder ma dla nas ofertę. Tyle, że dla każdego z nas ciut inną. A dowiedziałem się o tym przypadkowo, gadając z moimi ziomalami na Discordzie. Tylko że co ja będę wam opowiadał? Posłuchajcie sami. Ty, ale u mnie na 100% jest powyżej stówki.
Ale zobacz, ile kosztuje. On ma chyba 7 dych. Wysyłam ci na Messengerze.
Czekaj, obczajam, obczajam. Ty, on serio ma 7 dych.
A ty ile masz?
Dobra, dobra, czekajcie, czekajcie, żeby nie siać farmazona. Jo! Ej, ja mam kurwa 122.
Co?
No.
Kurwa, to prawie dwa razy więcej.
Chyba uznali cię za brzydkiego.
B. Yo. Co za kurwa AI. Więc no, ciężko powiedzieć coś innego niż, że wniosek, który z tego wynika, to to, że Tinder wie, którzy użytkownicy będą bardziej zdesperowani do tego, żeby zapłacić za golda i dadzą im po prostu więcej kasy, a ci, którzy nie potrzebują, no to i tak nie będą go kupowali, bo ci faceci, którzy są najładniejsi, będą pożądani przez wszystkie dziewczyny, a te dziewczyny najładniejsze będą przez wszystkich, więc oni nie będą płacili za golda, prawda? I ja wiem, jakie to jest brutalne, ale właśnie dlatego zrobiłem ten film, bo mam nadzieję, że kilka osób mniej zapłaci tym gnojkom, którzy siedzą sobie za ekranem i zbierają nasze dane i oceniają, kto jest ładny, kto jest brzydki. Więc no, nie dawajmy im siana, bo oni nie działają na naszą korzyść. Dosłownie działają przeciwko nam. Chcą nas oszukać, zmanipulować i no, nic dobrego z tego nigdy nie wyjdzie. To tyle z mojej strony. Jeżeli serio chcielibyście, żebym zrobił większy eksperyment na temat tego, jak działa ten system oceniania osób, kto jest ładniejszy, kto jest brzydszy, jak działają te ceny dokładniej, to możecie napisać mi w komentarzu, postaram się przygotować coś takiego. A na teraz to tyle. Dzięki wielkie, pozdrówki, buziaczki.